Mamy pytanie, wielozawór, po co on służy i do czego w instalacji gazowej?
Energy Gaz Polska, ekspert LPG Piotr Zatki, witam Was dzisiaj w krótkim pytaniu chyba i krótkiej odpowiedzi. Po co jest wielozawór w instalacji gazowej i do czego on służy? Wielozawór, jak sama nazwa wskazuje, jest to element składający się z kilku zaworów. Mówimy tutaj o zaworach elektrycznych, zaworach mechanicznych i zaworach sprężynowych, tak zwanych zaworach, elementach, na które w momencie, kiedy działa wysoka temperatura, mają zadanie albo zamknąć, albo otworzyć. Natomiast wielozawór jest montowany w zbiorniku, czyli tam w bagażniku, w miejscu, gdzie montujemy zbiornik, czyli to jest zbiornik toroidalny, czy to jest zbiornik walcowy, jest taki element, on jest w większości zmontowany z mosiądzu na 6 śrubach i zamontowany jest na zbiorniku po to, żeby sterować gazem, który zasila ten zbiornik i gazem, który z niego wypływa. Oprócz tego ma zamontowany pływak, który wysyła sygnał za pomocą odpowiedniego czujnika do komputera i na naszej przełączniku wyświetla się nam poziom gazu. Także tak może, żeby nie rozwijać tematu, chciałbym powiedzieć, jak wygląda wielozawór i gdzie jest zamontowany i do czego służy.